Panie Burmistrzu, Panowie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w uzupełnieniu Pana Przewodniczącego Dariusza Kulmy, Przewodniczącego Klubu Radnych Miejskie Forum, chciałem Panu Burmistrzowi bardzo podziękować za ten projekt budżetu. Rzeczywiście ten dokument, który został nam przedstawiony, w większości spełnia nasze oczekiwania. Nie zgłaszałem interpelacji, tak jak jedna z moich przedmówczyń, mimo że część moich wniosków nie znalazła się nawet we wykazie wniosków złożonych do budżetu. Dlaczego, panie burmistrzu, mówił pan o zdejmowaniu pieniążków z promocji? Tak, ja złożyłem ten wniosek, powiem szczerze, świadomie. Świadomie z tego względu, że pojawiły się różne kwoty w zakresie trzech kolejnych uchwał, które będziemy mówili i mówimy w tym momencie o wielkim, wielkich oszczędnościach przy projekcie o przedszkolach, bo to też dotyczy, dotknie jakiegoś budżetu. W związku z tym, jeśli szuka się oszczędności przy przedszkolach publicznych, a z drugiej strony wydaje się kwotę ponad stu sześćdziesięciu tysięcy złotych na promocję, no to w tym momencie, w moim przekonaniu, coś jest nie tak. Ja rozumiem, że działalność i, i wiele rzeczywiście pana argument jest bardzo słuszny, jeśli chodzi o wręczanie pucharów za kilkaset złotych. Tylko ile tych pucharów trzeba wyprodukować za kwotę stu tysięcy złotych? Tak się zastanawiam teraz, troszeczkę głośno. Natomiast, panie burmistrzu, wydaje mi się, że tam też troszeczkę mniej gadżeciarstwa w postaci kubków, szklanek, zapałek i, i, i naprawdę te oszczędności by się znalazły. Ja sam teraz znalazłem oszczędności tak po, po, pobieżnie już po tych poprawkach, które były, na kwotę sto milio-, na, na kwotę miliona złotych. I celowo tego nie robiłem, ale w kwocie administracja publiczna. Mogę podać konkretny rozdział. Zakup usług pozostałych w rozdziale siedemset pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć. sto sześćdziesiąt siedem tysięcy sześćset złotych. Paragraf czterdzieści trzy zero zero w rozdziale siedemset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć. Zakup usług pozostałych sto dwadzieścia pięć tysięcy. Paragraf czterdzieści cztery dwadzieścia podróże służbowe zagraniczne siedem i pół tysiąca. Urzędy gmin. Dział siedemset pięćdziesiąt, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy, zakup usług remontowych dwieście dwadzieścia. Może bym się chciał dowiedzieć, bo tutaj pięknie został wyremontowany ten obiekt, krzesła pięknie zakupione. Pan burmistrz rzeczywiście tutaj wyremontował Urząd Miejski na, dla mieszkańców.
Te cztery strony bym oddał za tysiąc złotych.
Lecąc dalej, paragraf czterdzieści trzy zero zero, zakup usług znowu pozostałych, opłaty z tytułu zakupu usług telekomunikacyjnych,
To jest pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznie.
Świadczonych w stacjonarnej sieci telefonicznej siedem tysięcy złotych, w ruchomej sieci czterdzieści tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy plus dział czterdzieści trzy zero zero w urzędach gmin czterysta czterdzieści jeden tysięcy zakup usług pozostałych, tutaj kwotę okrągłego miliona złotych. Panie burmistrzu, stąd proszę się nie dziwić, że taki, a nie inny wniosek, a wydaje mi się, że monitoring jest w mieście bardzo potrzebny. I tutaj rzeczywiście podzielając stanowisko pana przewodniczącego Roberta Ślusarczyka, który wspominał o ulicy Chochołowskiej, cieszę się, że pan burmistrz też znalazł wnioski, wyciągnął wnioski z naszych wcześniejszych propozycji, jak również zgłaszanych przez radnych w zakresie inwestycji drogowych. Tak, ja uważam, panie burmistrzu, zgadzam się z panem, to jest budżet odważny, e, historyczny dla pana, a także myślę, że, że dla nas. Natomiast e, wydaje mi się, że, że, że troszeczkę więcej skromności przy tych działaniach promocyjnych, troszeczkę więcej pochylenia się przy e, sprawie bezpieczeństwa obywateli, szczególnie w tym e, w okolicach ulicy Dąbrówki, tym bardziej, że pan radny Łukasz Lipiński, który przedstawił ten wniosek, e, ma, że tak powiem, rękojmię i rekomendacje dwu, ponad dwustu mieszkańców tej części miasta.